Dzień dobry moi drodzy, bardzo, ale to bardzo Was wszystkich witam po długiej przerwie. Pewnie się zastanawialiście, czemu mnie tyle czasu nie ma. Sporo osób do mnie pisało na wiadomościach prywatnych z pytaniem, czy ja już w ogóle całkowicie zostawiłem kanał na YouTubie i tak dalej. Słuchajcie moi drodzy, byłem po prostu chory długo. Słychać to może jeszcze teraz po moim głosie. Choroba była bardzo długa, na tyle trudna, że nawet nie byłem w stanie mówić i robić analizy, ale słuchajcie, Shark zawsze dotrzymuje słowa. I tak jak Wam powiedziałem, jeżeli napiszecie mi w komentarzach pod ostatnim filmem, że zależy Wam na GBP PLN-ie, to zrobię go dla Was. I pierwszy dzień, kiedy jestem w stanie zrobić już pełną analizę i nagrać dla Was, robię właśnie GBP PLN-a. Tak więc co się odwlecze, to nie uciecze. Moi drodzy, <clears throat> GBP PLN, dwa słowa odnośnie mojej ostatniej wypowiedzi na ten temat, czyli z 4 czerwca, sprzed ponad pół roku. Wtedy, kiedy byliśmy tutaj, ja to pokażę, <clears throat> tutaj, w tym miejscu, wtedy powiedziałem, że cena odbije się z któregoś z tych dwóch zielonych pól. I dokładnie z pierwszego poziomu się odbiła i tąpnęła w dół. Ja oczywiście target dla tego spadku w dół dałem tutaj bardzo nisko. A z czego to wynikało? Ano wynikało z moich wcześniejszych analiz, które robiłem nawet i trzymam, zobaczcie, trzymam te analizy, te szablony. To jest szablon sprzed, uwaga, 3 lat, z 3 lat, z 2022 roku, kiedy to powiedziałem o wielkim spadku. Wtedy był wielki śmiech na sali, że jakim cudem funt może tak spaść do złotówki, w ogóle co ja za bzdury opowiadam. No jak widzicie, od tamtego czasu regularnie cena spada i tutaj jest target tej RGL, czyli 4,50. Teraz już się mniej ludzi śmieje z tej analizy. W każdym razie zostałem poproszony przez Was o zrobienie aktualizacji i niniejszym właśnie to czynię. Tak więc tutaj był krótki komentarz. Nie rozliczam się z tej analizy, no bo ona jest w trakcie, natomiast dołożę pewną cegiełkę do tego, a mianowicie, zobaczcie, w tym tutaj mamy wielką linię trendów wszechczasów od 2007 roku. I co się dzieje? I my się, moi kochani, do niej zbliżamy. Zbliżamy się do tej linii trendu. Zobaczcie, rynek się czai, w tym miejscu czai, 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 uderza, znaczy nie uderza, zbliża się, tak? Takie flirtowanie z tą linią trendu i odbija co chwilę i tak dalej. No ale czas płynie, a linia trendu się podnosi. I nawet gdyby tylko cena szła bokiem, to w którymś momencie się zetknie z tą linią trendu. I teraz pytanie, co się wydarzy, kiedy się zetknie z linią trendu? Moim zdaniem jeszcze spadnie ten poziom. Zwróćcie uwagę, że jesteśmy na bardzo ważnym poziomie, a mianowicie 5 zł. 5 zł to jest poziom psychologiczny. Tak jak zwróćcie uwagę, jak to wyglądało tutaj. 6 zł. Co się stało przy 6 zł? Bomba w dół. Co się stało przy 6 zł tu? Bomba w dół. No i tu jesteśmy przy 5. W tym wypadku, kiedy odbiliśmy się od 6, na 5 się troszeczkę zatrzymaliśmy tutaj, w tym miejscu była reakcja, ale spadało dalej. W każdym razie, przechodząc do meritum i idąc do brzegu, bo pytaliście mnie, co dalej z funtem. Co według mnie się tutaj będzie działo? Przede wszystkim, <clears throat> zobaczcie, na interwale tygodniowym zbudowany jest to, co przed chwilą pokazywałem o tym flirtowaniu, wielki, wielotygodniowy, ba, wielomiesięczny multi-level. I moim zdaniem cena, biorąc pod uwagę, że bujamy się na tych 5 zł i te 5 zł zgrane jest z właśnie linią trendu, cena spadnie jeszcze w dół, żeby przebić, tu jeszcze zaznaczę <clears throat> minimum tego multilevelu, czyli w tym miejscu, przebić ten dołek, przebić linię trendu i według mnie linia trendu, która tyle czasu była budowana i przez tyle miesięcy, ba, nawet lat nie była dotykana, bo zbudowanie tej linii trendu było na 2007 i 2019 i od 2019, czyli 6 lat, no niecałe, bo teraz, bo tu był sierpień, <clears throat> nie dotknęliśmy tej linii trendu. Więc moim zdaniem dotknięcie tej linii trendu zaowocuje bardzo silnym, gwałtownym odbiciem. Może źle powiedziałem, gwałtownym odbiciem. Czy silnym, to zaraz do tego dojdziemy.
Tak więc w chwili obecnej cena po odbiciu się, zwróćcie uwagę, to jest bardzo znamienne, po odbiciu się od tego crossa cena zmierza w kierunku właśnie tego multilevelu. Ja nie wiem, czy to się wydarzy z marszu od razu, od tego odbicia polecimy w dół, czy to będzie dalsze bujanie i flirtowanie. W każdym razie <clears throat> czymś, co mnie się, ale mi tutaj skacze wykres, wybaczcie, czymś, co dla mnie jest tutaj bardzo prawdopodobne, to jest dojście, przebicie 5 zł. Tutaj są poustawiane wszędzie stopy, jest linia trendu i nastąpi odbicie. I pytanie, jak duże będzie to odbicie. No właśnie. Żeby to wiedzieć, musimy przejść na interwał miesięczny. Ja sobie tutaj na miesięcznym jeszcze zaznaczę, moi drodzy, dwie średnie multitimeframe'owe, ale zrobię to na pauzie. Już są dodane i teraz zobaczcie. Kluczem do sukcesu, żeby powiedzieć, dokąd będzie to odbicie, tu są dwie rzeczy. Pierwsze mamy w tym miejscu. Tutaj jest, to jest 5, 10 i tu jest mały krosik dwóch średnich miesięcznych. Natomiast jeżeli cena miałaby wykonać realizację tego RGR dużego, o którym mówiłem kilka lat temu, no 2 czy 3 lata temu, to musimy przebić tą linię trendu, czyli będzie mała cofka. Zwróćcie uwagę, że tu jest jeszcze linia trendu. To jest kolejna rzecz, o której muszę powiedzieć, ponieważ takie sytuacje jak tu zdarzają się bardzo rzadko na rynkach i są sytuacjami jednymi z najtrudniejszych, a mianowicie to jest taki klaster, w którym takie szczypce, w których rynek się znajduje, jest bardzo duża linia trendu spadkowego i bardzo duża linia trendu wzrostowego. I w takich miejscach zawsze jest walka. Czy przebijemy linię trendu w dół, czy tą spadkową w górę. Na pewno, jeżeli, znaczy na pewno to nic nie ma, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jeżeli w tym miejscu dostaniemy reakcję i fałszywe wybicie tych poziomów, o których powiedziałem, to uważam, że możemy spodziewać się, tutaj powinno być na różowo, cofki albo tutaj do tego crossa, albo nawet, i po to właśnie zaznaczałem tą średnią multi-timeframe'ową 50, albo nawet do tych okolic 50, czyli 5,20 Zwróćcie uwagę, że zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku może być to powiązane z linią trendu, bo jeżeli to odbicie będzie powolne w czasie, to może dojść do tego, że ta czerwona, ja to może zejdę na niższy interwał, będzie ładniej to łatwiej zobaczyć, że ta czerwona 25 dojdzie mniej więcej, spotka się z ceną na wysokości linii trendu, ale może być też tak, że będzie na tyle szybkie, gwałtowne wybicie do tej 50, że naruszy nam tą linię trendu, tą czerwoną i dopiero będzie spadek. Natomiast tak jak powiedziałem, klaster w tym miejscu jest na tyle trudny, skomplikowany czy ważny tych dwóch linii trendu, że wcale nie jest wykluczone, że ta linia trendu wzrostowa zatrzyma te spadki i jednak będzie wielki ruch wzrostowy. To, co w moim przekonaniu jest najbardziej prawdopodobne, to w chwili obecnej przynajmniej krótkotrwałe odbicie od 4, no 5, 4,90, 4,90 z haczykiem do tych dwóch poziomów tutaj. Jeżeli, moi drodzy, to się będzie wolno działo, to ta nasza 50 miesięczna, jak widzicie, ona już powoli się obsuwa i może być tak, że ten poziom się obniży troszeczkę i spotkamy się, 50 spotka się z linią trendu i tam zatrzyma to ruch wzrostowy. Tak więc na chwilę obecną czekają nas spadki. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której muszę Wam powiedzieć. Ja obstawiam, że jeżeli pojawi się tutaj reakcja, to będzie ruch wzrostowy. Ale wiecie, dlaczego ja tak często mówię o ważnej reakcji, bo żaden poziom bez reakcji jest nic nie wart. I teraz przechodzę do EuroPLN. Zobaczcie. Tutaj, w tym miejscu też mamy multilevel. I co się stało? I cena rąbnęła w dół. I wcale nie jest powiedziane, że jeżeli tu nie dostaniemy reakcji, to będzie jazda w dół wielka, realizująca właśnie RGR, o którym powiedziałem. I ten poziom tutaj zostanie rozjechany. Tak więc słuchajcie, najważniejsze jest to, żeby na ważnym poziomie zawsze znaleźć odpowiednią reakcję. Zobaczymy, jak będzie. To jest, moi drodzy, ta analiza jest spełnieniem obietnicy, danego Wam słowa, że zrobię GBPPLN, tak jak mnie prosiliście, i jest to moje spojrzenie na najbliższy czas. Tyle w tym temacie. Ja już na dzisiaj się z Wami żegnam i słyszymy się przy kolejnym jakimś filmiku. Pozdrawiam serdecznie i wracam dalej do zdrowia. Cześć, pa!